Wczoraj, czyli dwudziestego pierwszego marca w niedzielę, miał premierę drugi odcinek trzeciego sezonu lubianego i chętnie oglądanego serialu Rolnicy Podlasie. Jak już wcześniej mogliśmy się dowiedzieć, na gospodarstwie Gienka i Andrzeja miał być testowany nowy sprzęt. Tym sprzętem była mini ładowarka marki Striegel. Rolnicy nie mogli się doczekać przyjazdu maszyny, a ten był utrudniony przez trwające strajki rolników, które w czasie, kiedy był nagrywany odcinek, trwały w całej Polsce. Była to jesień dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak zanim ładowarka dotarła na gospodarstwo w Plutyczach, to Andrzej wyznał, że oferował ludziom po dwadzieścia złotych dziennie za wyrzucenie mu obornika od bydła. Jak się później okazało, nikt się nie zgłosił, co skłoniło rolników do wypróbowania mini ładowarki, by ewentualnie ją w przyszłości kupić. Nie ma się w sumie co dziwić, że nikt się nie zgłosił, bo jednak praca przy wyrzucaniu obornika do lekkich nie należy, przez co gospodarz powinien zaoferować nieco większą kwotę. Przyznał również, że sam ręcznie to by musiał nawet z miesiąc wyrzucać obornik, bo jak sam powiedział, musi wywieźć pełnych rozrzutników około pięćdziesięciu. Gospodarze jednak uważają, że nie tylko ładowarka jest im potrzebna, ale i potocznie nazywana przez nich belarka, czyli prasa rolująca, jak i również łazienka. Jednak Gienek podkreśla, że bardzo by chciał, żeby jego syn Andrzej znalazł miłość swojego życia. Jednak mimo opóźnień ładowarka dotarła do Plutycz i rolnicy mieli okazję ją przetestować. Bardzo się im podobała, bo Andrzej tak skomentował nowy sprzęt. To dobry sprzęt, żeby takiego miał, to by w wiosce popękaliby. A do tego pan Gienek dodał, to maszyna pierwej sort. Jednak czy rolnicy zdecydują się na jej kupno? Zapewne się tego dowiemy, oglądając nowe odcinki Rolników z Podlasia.